Podczas wykładu przedstawiono uczestnikom spotkania założenia kampanii Kieruj się rozsądkiem. Seniorzy byli bardzo zainteresowani sprawami bezpieczeństwa, na które oni sami mają bezpośredni wpływ.
Musimy mieć tego świadomość, że człowiek im starszy musi sobie zdawać z tego sprawę, że pogarsza się wzrok, że pogarsza się słuch, że czynności manualne przychodzą z wiekiem coraz, coraz trudniej. To już nie jest ten refleks, który miało się w wieku 30, 40 czy nawet 50 lat. Zauważamy tego rodzaju kierowców na drogach i też o tym będziemy dzisiaj tutaj mówili, pomagając sobie prezentacją multimedialną w ramach kampanii Kieruj się rozsądkiem.
Szczególną uwagę zwrócono na bezpieczeństwo pieszych podczas przechodzenia przez jezdnię oraz w pobliżu skrzyżowań. Ponadto omówiono kwestie dotyczące uczestnictwa w zdarzeniach drogowych osób starszych.
Takie przypadki odnotowujemy, że właśnie te starsze osoby poprzez swoją nierozwagę doprowadzają do sytuacji, w których, no, co tu dużo mówić, na przykład jako piesi są osobami pokrzywdzonymi w tych zdarzeniach drogowych, a trzeba to sobie stanowczo powiedzieć, że w zderzeniu z samochodem pieszy nie ma absolutnie żadnych szans. 28% spośród wszystkich wypadków spowodowany jest udziałem seniorów. Jeżeli chodzi o dzieci, ten procent jest troszeczkę wyższy, ale to wszystko dzisiaj w trakcie wykładu będziemy na ten temat z Państwem tutaj rozmawiali.
Policjanci podkreślali, że seniorzy i ich zachowanie na drogach mają ogromny wpływ na kształtowanie bezpiecznych postaw wśród młodego pokolenia.
Powiemy dzisiaj o tym, jak powinien się zachowywać pieszy, senior pieszy, jak powinien się zachować senior kierowca. Powiemy tutaj dzisiaj nawet o, a spróbujemy przynajmniej, to mam taką nadzieję, że nam się uda, poćwiczyć trochę z seniorami, jak powinni zachowywać się na przykład, gdy jadą dłuższy okres czasu, prowadzą samochodem.
I senior pasażer.
Senior pasażer, ale również senior kierowca.
Podczas spotkania stróże prawa zachęcali do noszenia elementów odblaskowych i tłumaczyli, jak ważną rolę one pełnią.
Jeżeli chodzi o kierowców, no to tak jak żeśmy powiedzieli, ten wzrok, ten słuch już nie jest ten, tak? Reakcja na pewno jest zupełnie inna niż u młodego człowieka i tutaj zdarzają się, choć z drugiej strony zdecydowanie seniorzy na przykład wolniej jeżdżą niż robią to młodzi ludzie, tak? Zdają sobie z tego sprawę, że właśnie te warunki psychofizyczne nie do końca są już takie, jak było się młodym. Natomiast jeżeli chodzi o pieszego, no to często potrafią dorośli, dojrzali, w dojrzałym wieku potrafią się gdzieś zamyśleć, nieroztropnie wejść tak na drogę.
I nagle wejść.
Tak, zdarzają się tego rodzaju sytuacje. No i będziemy też tutaj dzisiaj mówić o tej zmianie w przepisach w prawie o ruchu drogowym, bo od 31 sierpnia mamy już zmieniony przepis, że poza obszarem zabudowanym, w miejscu, gdzie nie ma chodnika, nie ma wyznaczonego miejsca do poruszania się pieszych, no, trzeba nosić odblaski, tak, elementy odblaskowe. I tutaj też będziemy nakłaniać Seniorów z Uniwersytetu Trzeciego Wieku, aby nosili te odblaski, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne ze względu na ich po prostu bezpieczeństwo.
Policjanci zachęcali słuchaczy do aktywnego udziału w kampanii Kieruj się rozsądkiem, jak również ostrzegali uczestników przed zagrożeniami ze strony oszustów i włamywaczy. Na dłuższą relację z wykładu zapraszamy do Kulturalnej TVki już za tydzień.